Cześć, dzień dobry, witajcie w moim pięknym oknie. Za oknem mamy i wichurę, i śnieżycę, i deszcz, i nic. No. I tak mi przyszło do głowy, że opowiem Wam dziś o moich świętach, które były drugimi moimi świętami, drugimi? Tak, drugimi moimi świętami na Islandii. Otóż mieszkałam w wielkiej miejscowości Flateyri, w której e, mieszkało, ja nie wiem, dwieście pięćdziesiąt osób, słuchajcie. Miejscowość odcięta, e, miejscowość, w której lawiny schodzą i miejscowość na Westfjordzie po prostu odcięta jak... Odcięta tak, że psy dupami szczekają, pszczoły po paliwo na dachach lądują i zwana potocznie Alcatraz. Tak, tak nazywało się kiedyś Flateyri Alcatraz. dwadzieścia dwa kilometry do najbliższego sklepu było, chociaż w tamtym czasie jeszcze mieliśmy malutki sklepik miejscowy. Właśnie pochodził on z czasów, kiedy nie było tunelu i drogą, że tak powiem, lądową nie dojechało się w tą część Westfjordu w czasie zimy. Jedynie latem można było przez wysokie góry z napędem na cztery koła jechać jeepami. Także naprawdę bardzo odcięta miejscowość. No i właśnie w tej miejscowości, jak już był tunel, był to rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, mieszkałam z moim byłym, który w ogóle nie był Polakiem, tylko on pochodził, słuchajcie, z Rosji. On pochodził z Syberii i miał te swoje różne tam tradycyjne potrawy również. Ale że oni nie obchodzą świąt Wigilii tak jak my obchodzimy, tylko szóstego stycznia, więc zawsze mieliśmy lekki zgrzyt, bo dla niego ten dzień był nieistotny. Dla nas był istotny i w związku z tym ja zrobiłam, nie pamiętam co, ale wiem, że coś przygotowaliśmy, jakieś sałatki czy coś i mieliśmy jechać z tym do mojej mamy. I ubraliśmy się, oczywiście wyszykowaliśmy się, wypachniliśmy się, pięknie, luksusowo wyglądaliśmy, wsiedliśmy do jego wspaniałego samochodu, po czym ruszyliśmy w wielką podróż na Wigilię, czy to było na drugi dzień, słuchajcie, to było dwudziestego piątego, to nie było na samą Wigilię, to było na dwudziestego piątego grudnia. Ruszyliśmy w piękną podróż przez siedem kilometrów drogą, która była odśnieżona i tak, i jak to było w tamtych czasach, no nie pracowali. I główna droga na Westfjordzie, po-, połączenie właśnie od tunelu do e, innych miejscowości, nawet na Reykjavik można tą drogą też wyjechać przez cały Westfjord, e, nie była odkopana. No i tak popatrzyliśmy, chyba półtora metra śniegu leżało, no raczej nie przejedziemy. No cóż, zawróciliśmy, nie dojechaliśmy, tylko zdążyłam zadzwonić do mojej mamy, no nie dojedziemy, bo e, leży dużo śniegu, wtedy dużo się przez komórki nie rozmawiało, za każdą minutę trzeba było płacić. E, zresztą ja nawet nie pamiętam, jakieś takie karty się kupowało, Frelsi, właśnie karty Frelsi, czyli wolne, i to były karty prepaid, czyli przedpłatą i każdy z nas miał taką kartę za pięćset koron, za tysiąc koron, to już było takie załadowanie fest.
E, tak, i myśmy tych kart używali. I właśnie myśmy nie dojechali, nie dojechali, także z tymi wszystkimi potrawami, tacy wypachnieni, piękni. Wróciliśmy do naszych pięknych flater.